W dalszej podróży do naszych bohaterów przyłączyli się nowi sprzymierzeńcy. Legolas, nieustraszony elf, Gimli, mężny krasnolud i Boromir, człowiek. Drużyna pierścienia nieustępliwie przemierzała ośnieżone zbocza gór mglistych, kierując się ku kopalniom Morii. Być może był to błąd. Na szczęście wszyscy przetrwali tę podróż. W każdym razie prawie wszyscy. A co było potem? Ach, to już opowieść na kolejny odcinek. Hm, na inny dzień.